Cześć, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek, początek tygodnia, godzina trzynasta. Ja jestem Patryk, a to jest kanał Pogromcy Betów i dziś kolejne typy dla mnie, dla Was przeze mnie przygotowane. To, co działo się w piątek, jeżeli chodzi o kupon progresji, właśnie widzicie na ekranie. Brakło bardzo niewiele. Dziś lecimy z drugim progiem za dwadzieścia pięć złotych. No i zanim oczywiście przejdziemy do typowania, to powiem, gdzie typujemy, a typujemy oczywiście na Superbet, bo Superbet jest partnerem tego kanału, więc zachęcam bardzo serdecznie do zapoznania się z ofertą na dziś i nie tylko, na właśnie Superbet oraz przede wszystkim chyba kliknięcie w zakładkę promocje na aplikacji lub stronie możecie to zrobić. No a jak już klikniecie, to wyświetli wam się, wyświetli wam się bardzo duża liczba tych promocji. E, każdy pewnie znajdzie tutaj coś dla siebie, jako że jest poniedziałek, no to jest taka promocja, która nazywa się Super Poniedziałek, gdzie do zgarnięcia jest pięćdziesiąt złotych w bonusie. Jest tych promocji naprawdę bardzo dużo. Jutro na pewno będę mówił o promocjach przygotowanych przez Superbet na Ligę Mistrzów, ponieważ jutro Liga Mistrzów wraca ze swoimi rozgrywkami. No i oczywiście możecie zakręcić również, również super spinem, jest, dalej trwa super przewaga. No a u nas na kanale codziennie do wygrania pięćdziesiąt złotych właśnie na zakłady sportowe na Superbet. Na samym końcu odcinka konkursik, więc wytrzymajcie do końca. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymacie freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni Was cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Powiedziałem chyba już o wszystkim, łapeczka w górę, subskrypcja oczywiście mile widziana, a ja przechodzę do dzisiejszych typów. Będę miał dla Was trzy typy i zacznijmy może od typu z kursem najwyższym. Liga Hiszpańska i mecz, który znajdziecie w super ofercie na głównej stronie po podwyższonych kursach. No i właśnie, skoro są już podwyższone kursy, no to ja ten podwyższony jeden kurs wezmę, konkretnie jeden siedemdziesiąt na zwycięstwo Atletico, Athletic, przepraszam bardzo, Bilbao z ostatnim w tabeli Levante. I ktoś może powiedzieć, że e, ale Patryk, Levante teraz w dobrej formie, odbijają się od dnia, na, od dna, na pewno będą walczyć e, o utrzymanie. Poza tym e, niespodzianki już sprawiali chociażby zwycięstwo z Athletic, Athletic, e, Atletico Madryt. E, też może tutaj napawać nadzieją kibiców Levante i wszystkich sceptyków zwycięstwa dzisiejszego Bilbao, ale sprawdziłem sobie, jak wyglądają spotkania ostatnie Athletic Bilbao. No i zacznijmy od spotkania, e, już sobie tutaj przejdziemy do z pod spotkania z, z, z e, może nie tak daleko, z Majorką. E, zagrali oni z Majorką na wyjeździe, przegrali oni trzy do dwóch. Następnie wygrali oni spotkanie aż cztery do zera z e, Realem Sociedad, żeby później znów cztery do zera przegrać z Barceloną. Następne, e, następne spotkanie to już jest spotkanie pucharowe z Walencją. Ktoś może mi powiedzieć, że to czysty przypadek, ja natomiast widzę tutaj pewną zależność, a mianowicie taką, że Atletico, Athletic Bilbao, cały czas sobie mylę, u siebie gra zdecydowanie lepiej. I właśnie w tym momencie u siebie podejmuje ostatnią drużynę w tabeli, która ma pewną serię, jeżeli chodzi o zdobywane punkty, po, bo Levante przed tym spotkaniem z Atletico Madryt na pew-, naprawdę nie potrafiło strzelić nawet gola.
W lidze. Teraz mają trzy mecze z rzędu z punktami, konkretnie dwa zwycięstwa i remis, i ta seria według mnie dzisiaj się kończy. jeden siedemdziesiąt właśnie na zwycięstwo Athletic Bilbao w tym spotkaniu. Drugie spotkanie to Liga Izraelska i tam szybka, może nie tyle analiza, co przedstawienie sytuacji, jeżeli chodzi o tabelę i obydwie te drużyny. Najpierw sobie kliknę właśnie piłka nożna i, i, i Izrael, Izrael i mamy spotkanie o dziewiętnastej trzydzieści. Maccabi Tel Awiw zagra z Beitarem Jerozolima i od razu rozwinę sobie tabelę, na której będę wam przedstawiał te dwa zespoły. Beitar Jerozolima miejsce jedenaste w tym momencie pikuje ku dołowi. Jeżeli chodzi o Maccabi Tel Awiw, właśnie ten zespół wyszedł z kryzysu. Co ciekawe, stypowałem ich ostatnie spotkanie, w którym zwyciężyli cztery do zera, o ile się nie mylę, tak jest. Zwyciężyli cztery do zera, tam stawiałem na zwycięstwo właśnie Maccabi Tel Awiw, nie pomyliłem się, wychodzą oni z kryzysu, ostatnie dwa spotkania wygrane, ostatnie z czterech spotkań trzy wygrane, jeden remis. Jeżeli chodzi o Beitar Jerozolima, bardzo, bardzo kratkowa forma, jeżeli można tak powiedzieć. Ostatnie spotkanie zremisowane, przedostatnie przegrane, jeżeli chodzi o wyjazdowe spotkania Beitaru, bo takie właśnie dziś sobie typujemy, no wypadają naprawdę fatalnie. Według mnie Maccabi Tel Awiw wygrywa to spotkanie. Jeżeli chcielibyście postawić tutaj jeszcze over bramkowy, proszę bardzo. Ja ode mnie kurs jeden trzydzieści jako drugi na naszym kuponie. No i przenosimy się już za wielką wodę, konkretnie do N H L, czyli hokej. Wychodzimy z piłki nożnej, hokej na lodzie, jak widzicie dzisiaj w nocy. Konkretnie o pierwszej trzydzieści New York Islanders u siebie na lodowisku podejmą najlepszą drużynę konferencji, konkretnie Colorado Avalanche. No i tutaj kursy na zwycięstwo Colorado nie dziwią, jeden siedemdziesiąt siedem jako na faworytów, natomiast ja nie byłbym tutaj taki pewien tego wyniku, ponieważ jeżeli popatrzymy się, jak New York Islanders gra u siebie oraz jak Colorado ostatnio na wyjazdach w Nowym Jorku konkretnie idzie, można się naprawdę zdziwić. Zwłaszcza że Colorado Avalanche ostatnio złapało nieco zadyszki, poprzednie spotkanie przegrane z Calgary Flames u siebie, co ciekawe, po dogrywce z Calgary, które naprawdę jest w lekkim kryzysie. Można by tutaj wysunąć parę wniosków na temat właśnie drużyny z Colorado. Ja też poszedłem troszeczkę dalej i moim pomysłem na to spotkanie jest handicap, konkretnie handicap na gospodarzy. Dokładamy dwie i półki, dwie i półki, dwie i pół bramki New York Islanders i uważam, że u siebie na lodowisku, tak jak z większością zespołów, Islanders strzela dużo bramek i nie przegrywa aż tak wysoko. Tutaj nie mogło przegrać trzema bramkami, kurs jeden trzydzieści osiem w tym momencie. No i zamykamy sobie nasz kupon po kursie trzy zero pięć, dwadzieścia pięć złotych wpisane, postaw zakład i czekamy, aż się zazieleni. Na, na sam koniec jestem winien wam mecz konkursowy. Dawno u nas na kanale nie było ekstraklasy, a dzisiaj ciekawe spotkanie. Legia na Łazienkowskiej podejmuje Śląsk Wrocław i dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nickiem Superbet i nieedytowany komentarz Do rozpoczęcia spotkania macie napisać, jeżeli chcecie oczywiście, pod postem, który właśnie wlatuje na Facebooka, więc na Facebooku też trzeba być, a za dołączenie na Facebooka leci dwadzieścia złotych, jeżeli was tam jeszcze nie ma, dwadzieścia złotych na zakłady super, na Superbet, więc łącznie do zgarnięcia jest siedemdziesiąt. Bardzo fajna sprawa, zachęcam do brania udziału w zabawie. No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze typy na kanale. Więcej znajdziecie oczywiście na Facebooku. Jutro więcej w ofercie, ponieważ wraca Liga Mistrzów, będziemy mieć pole do popisu. Na pewno znajdziemy sobie fajne typy. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i przede wszystkim zieloności.